Cześć, z tej strony Charlie. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmikiem, nazywa się Polski TAG. Podpatrzyłem go na kanale Swiatopoblond, a jest to osiem pytań, na które postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Gdy tak nad tym pomyślę, to nie mam swojej ulubionej polskiej potrawy. Zwykle jadam, <laughs> gustuję w kuchni włoskiej. Ale jeżeli miałbym wybrać taką jedną, jedyną polską potrawę, to będzie to ryba po grecku, wigilijna potrawa, ale moja ukochana i nic na to nie poradzę. U mnie w domu mówi się po prostu ziemniaki, czasami kartofle. Nie wiem, jak jest u innych, ale w mojej części zwykle mówi się, że wychodzi się na dwór. Na pole rzadko kto używa, przynajmniej nie spotkałem się z tym osobiście, więc zdecydowanie na Dolnym Śląsku mówimy, że wychodzimy na dwór. Powiem wam, że <laughs> po raz pierwszy spotykam się z nazwą e, ciapy. Okej, jeśli ktoś tak mówi. E, sorry, że tak zerkam ciągle na bok, ale mam tutaj po prostu pytania. I u mnie zdecydowanie mówi się na to kapcie bądź klapki. Jeżeli chodzi o polskie marki, to z odzieżowych niewątpliwie moją ulubioną marką jest Ewa Minge. Niestety szyje ubrania tylko dla kobiet, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Tak po głębszym zastanowieniu się, to tak naprawdę nie wiem, czy mam jeszcze jakąkolwiek ulubioną polską markę e, oprócz Ewy Minge. I tak naprawdę teraz, wiecie, siedzę i staram się sobie przypomnieć, czy są jakieś marki. Mówiąc szczerze, to wiecie dobrze, że jest taki natłok produktów i wszystkiego, że czasami ciężko odróżnić, czy to pochodzi z Polski, czy z zagranicy. Tym bardziej, że nazwy, no, są bardzo amerykańskie. Ciężko mi to... Nie wiem, może strzelę teraz jakąś gafę, ale jest godzina dwudziesta trzecia i tak, wiecie, moje myślenie to taki problem trochę teraz jest. Ale myślę, że Tymbark jest polską marką, tak? No jest.
Ogólnie w moich żyłach płynie góralska krew, dlatego góry dla, zawsze dla mnie są na pierwszym miejscu. Zresztą mieszkam też w górach, tylko nie wiem, czy są takie prawdziwe góry, zwykły Dolny Śląsk. Więc czy góry, czy morze, czy jeziora? Nad morzem byłem i podobało mi się, aczkolwiek piasek w moim przypadku, no to no, no ciężko było mi po plaży po prostu się poruszać, a nigdy nie byłem nad jeziorami, więc... Ale tak jak myślę na temat wakacji, czy góry, czy jeziora, czy morze, no jednak myślę, że wybrałbym Zakopane i góry. I niezależnie od tego, w jakąkolwiek porę roku, czy to w zimę, czy w lato, one są zawsze dla mnie piękne i zawsze piękne pozostaną. Jeżeli chodzi o część Polski, którą chciałbym odwiedzić, to zastanawiam się teraz nad Warszawą. Nie wiem, mam jakoś tak od zawsze ciągnie do tego miasta, bo tam się ciągle coś dzieje. Mam naprawdę wielu, wielu znajomych z Warszawy. To jest też taka jakby stolica nie tylko Polski, ale też stolica kulturowa, stolica rozrywki i wszystkiego. Więc na pewno w niedługim czasie bardzo chciałbym odwiedzić Warszawę. Wiecie, że tak naprawdę nie wiem, jaka jest jakaś charakterystyczna cecha mojej okolicy? To nie ukrywam, że mieszkam na totalnym wsioku, przy samych górach. No, o właśnie. Hmm. Moją cechą może być to, że widok z mojego okna wyprowadza się wprost na góry. I tak samo na przykład widzę kolejkę taką linową, górską, nie wiem jak to określić, ale taki wyciąg, tak, który gdzieś tam jeździ sobie po okolicy. Więc to jest cecha, którą widzę. No mam też piękny las blisko domu, więc jeżeli chcę iść na spacer, to mogę iść do lasu, wow, dzięki.
W ogóle, co to było?
Um, ale jest las piękny, mamy też dużo zabytków. Kiedyś po prostu wezmę kamerę i pokażę wam to, co jest tutaj w okolicy i sami ocenicie, czy mam tu jakieś charakterystyczne cechy. Kochani, i to by było na tyle na dzisiaj. Obiecuję wam, że będę pojawiać się teraz częściej z nowymi filmami i niekoniecznie tagami. Może jakieś vlogi, więcej daily vlogów, bardziej twarzowych. Po prostu muszę się wreszcie oswoić z kamerą i z tym, że nagrywam dla was, a nie dla siebie, więc muszę no, patrzeć na was właśnie, a nie gdzieś tam, tak jak teraz, uciekać oczami. Także dziękuję wam wszystkim za to, że mnie subskrybujecie, piszecie komentarze i chcecie to oglądać. Także naprawdę bardzo mocno wam dziękuję i do zobaczenia już niedługo. Pa!